Dolina rzeki Wkry i Mławki, znajdująca się na obszarze Natury 2000, miała być ostoją dla rzadkich gatunków ptaków. Krzysztof Antczak ze Świętokrzysko-Mazowieckiego Towarzystwa Ornitologicznego twierdzi, że tak było do momentu, kiedy na jej teren wjechały koparki.
W tym przypadku, kiedy prace zostały tutaj rozpoczęte w ostoi Dolina Wkry i Mławki, nastąpiło zubożenie gatunków. Maszyny rozjechały środowisko, w którym występuje derkacz, kulik wielki, kropiatka, rzekotka drzewna, to jest taki płaz bardzo ładny. No i po prostu z tego powodu żeśmy zgłosili tą szkodę do RDOŚ-u, do Warszawy. Sprawa się toczy, jest w toku, zobaczymy, co z tego wyniknie. W każdym razie no, stanowisko naszego stowarzyszenia jest takie, że ewidentnie tutaj na tym terenie ptaki poniosły szkodę.
W grudniu 2010 roku na teren doliny rzeki Wkry i Mławki wjechały ciężkie sprzęty. Wojewódzki Zarząd Melioracji i Urządzeń Wodnych za pieniądze unijne rozpoczął tu nową inwestycję, która miała ucywilizować rzekę Mławkę.
Inwestycja jest potrzebna, tak jak wcześniej wspomniałem, dla poprawy warunków gospodarzenia na użytkach zielonych rolników będących właścicielami zmeliorowanych gruntów w dolinie rzeki Mławki. Tam systematycznie następowało pogorszenie warunków użytkowania tych terenów z uwagi na naturalny proces zarastania, zamulania dna rzeki Mławki. Również występowały rozmycia brzegów, czyli woda wkraczała na działki będące, na fragmenty oczywiście działek będących własnością rolników indywidualnych, no przez co powodowała konkretne, wymierne szkody właśnie na ich gruntach.
W 2006 roku wójt gminy Lipowiec Kościelny wydał pierwszą decyzję w sprawie rozpoczęcia nowej inwestycji. Pod koniec 2008 roku Wojewódzki Zarząd Melioracji i Urządzeń Wodnych w Warszawie po spełnieniu wymogów formalnych, w tym decyzji środowiskowej, otrzymał pozwolenie na budowę od wojewody mazowieckiego. W tym czasie Dolina rzeki Wkry i Mławki była już objęta programem Natura 2000.
Pod względem formalnym uważam, że spełniliśmy wszystkie warunki. Mieliśmy decyzję od Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Warszawie, gdzie w tej decyzji były wymienione warunki, jakie powinniśmy spełnić, żeby taką inwestycję rozpocząć. Te warunki żeśmy wszystkie spełnili i jeszcze inne, jak powiedziałam, pozwolenie na budowę otrzymaliśmy, gdzie organ wydający pozwolenie na budowę sprawdza wszystkie decyzje przed wydaniem decyzji o pozwoleniu na budowę.
Te decyzje uznał za odpowiednie i dostaliśmy pozwolenie na budowę.
Świętokrzysko-Mazowieckie Towarzystwo Ornitologiczne uważa, że prace budowlane naruszyły równowagę środowiskową i zgłosiło szkodę do Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska.
To nie możemy na przykład w tym miesiącu, w tym na Mławka, jak powiedziałem, będę stawiał, to właściwie.
Jesteśmy na etapie wstępnym postępowania. Trudno jeszcze powiedzieć, jak będzie wyglądało całe postępowanie, jakie będą wyniki tego postępowania. Szkoda w środowisku jest to negatywna mierzalna szkoda w gatunkach, w tym wypadku w gatunkach lub siedliskach chronionych, oceniana w stosunku do stanu początkowego, czyli musimy zebrać dokumentację dotyczącą występujących tutaj gatunków ptaków, głównie ponieważ jest to ostoja ptasia, porównać z inwentaryzacjami, które zostały prowadzone w czasie lub po przeprowadzeniu robót. No i w tym momencie okaże się, czy ta szkoda tutaj wystąpiła, tak jak zgłosiło to towarzystwo, czy tej szkody też nie było.
Te wszystkie gatunki rzadkie, które wymagają dosyć specyficznych środowisk, szczególnie ptaki wodno-błotne i łąkowe, gdzie potrzebują jakichś łąk troszeczkę zalewanych, szczególnie na wiosnę, znikają z tego terenu. Po prostu zabiera im się dom. Jak nie masz domu, to nie mieszkasz w tym domu.
Sprawą rzeki Mławki zajęła się także Komisja Europejska, która bada, czy inwestycja została przeprowadzona zgodnie z procedurami obowiązującymi w Unii, a zwłaszcza na terenach objętych programem Natura 2000, któremu patronuje Unia Europejska.
Zobligowani jesteśmy do tworzenia sieci ostoi w Polsce Natura 2000. No właśnie, to jest taki paradoks, bo niejako jako członek Unii powołaliśmy te ostoje i co dziwne, że pieniądze, które też z Unii otrzymaliśmy, w tym przypadku melioranci, te pieniądze wykorzystują w ten sposób, że te ostoje niszczą. I ten paradoks jest niezrozumiały przez nas. Dlaczego tak się dzieje?